W nocy z 13 na 14 lutego doszło do niepokojącego incydentu w czarnobylskiej elektrowni jądrowej. Rosyjski dron uderzeniowy z ładunkiem wybuchowym uderzył w sarkofag osłaniający zniszczony w 1986 roku reaktor numer 4. Ta masywna stalowa konstrukcja miała za cel zabezpieczenie atmosfery przed promieniowaniem jonizującym i została wzniesiona na przełomie lat 2012-2019 przy współpracy międzynarodowej. Po niedawnym ataku społeczność naukowa wstrzymała jednak oddech. Po uderzeniu drona doszło bowiem do pożaru, który na szczęście został szybko ugaszony. Na obecną chwilę poziom promieniowania nie wzrósł, ale jest on stale monitorowany. Jeśli wierzyć wstępnym ocenom, to uszkodzenia sarkofagu są dość znaczne. Nie da się ukryć, że atak na tak newralgiczny obiekt budzi poważne obawy. Czarnobylska katastrofa z 1986 roku wywołała katastrofalne skutki dla środowiska i ludzi, a jej konsekwencje są przez niektórych odczuwane do dziś. Trudno chyba pomyśleć o jakimkolwiek dobrym powodzie do uszkodzenia tego sarkofagu. Tym bardziej, że może to doprowadzić do uwolnienia niebezpiecznych substancji radioaktywnych, co stanowi zagrożenie nie tylko dla Ukrainy, ale i dla całego świata. Przeprowadzone w 1996 roku badania wykazały, że siła promieniowania wewnątrz konstrukcji nadal wynosiła 10 kilorentgenów na godzinę. Dla porównania, normalne promieniowanie w miastach wynosi od 20 do 50 mikrorentgenów na godzinę. Społeczność międzynarodowa stanowczo potępiła atak na czarnobylską elektrownię jądrową, ale co z tego? Organizacje międzynarodowe mogą sobie apelować o natychmiastowe zaprzestanie ataków na obiekty jądrowe, ale w tej sytuacji kluczowe są działania. Doniesienia medialne sugerują, że obecnie faktycznie trwają prace nad oceną pełnego zakresu uszkodzeń sarkofagu oraz planowane są niezbędne naprawy. Eksperci z dziedziny energetyki jądrowej oraz inżynierowie z całego świata oferują swoją pomoc w celu jak najszybszego przywrócenia pełnej funkcjonalności osłony reaktora. W tym samym czasie prowadzone są dochodzenia, które mają za cel ustalenie dokładnych okoliczności ataku oraz identyfikację sprawców. Istotny w tej sprawie jest również otaczający ją kontekst geopolityczny, bo sytuacja wokół wojny Rosji z Ukrainą stale się komplikuje, zwłaszcza po ostatnich deklaracjach Donalda Trumpa dotyczących relacji Stanów Zjednoczonych z NATO. Większość oficjalnych informacji sugeruje, iż był to atak rosyjski. Tym niemniej niektórzy eksperci subtelnie wskazują również na możliwość, iż była to ukraińska prowokacja. Tak czy inaczej, wszyscy zgodzicie się chyba z tym, że bezpieczeństwo jądrowe powinno być priorytetem dla wszystkich narodów, niezależnie od tego, w jakich wojnach czy sporach politycznych biorą akurat udział.
Jak zdążyłem już wspomnieć, nie ma żadnego dobrego powodu, aby atakować instalacje jądrowe i miejmy nadzieję, że osoby odpowiedzialne za ten atak wbiły już to sobie do łba. Póki co nie ma powodu do obaw, a Międzynarodowa Agencja Energii Atomowej potwierdziła, że poziom energii wewnątrz i na zewnątrz sarkofagu pozostaje na tym samym poziomie. I miejmy nadzieję, że ten stan nie ulegnie zmianie. Zapraszam Was oczywiście do wyrażania opinii na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Jak myślicie, kto dopuścił się tego ataku i chyba co najważniejsze, czy był to jedynie odosobniony przypadek? Tak jak zawsze zapraszam Was do dzielenia się opinią na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Zachęcam Was również do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, wsparcia naszej działalności. No i oczywiście życzę Wam wszystkim wspaniałego dnia.